Żyjemy w jednej derżawi, jaka naszym wspólnym Tu mieszkajemy i w czym osiak. Ojczyzna jest naszym wspólnym domem. Żyjemy w niej i kształcimy się. odczynasz nasz i żyjesz i na bez. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Do imię Twoje, da budę carstwie Twoje. Święć się imię Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Da budet wola twoja, jako na niebesy i na ziemi. chlip nasz na i daż na dnes.